Witajcie, z tej strony Ozit, a to jest Call of Juarez Gunslinger. Tak, wiem, nowa seria na moim kanale, jednak nie mogłem się powstrzymać, żeby tej gry nie nagrać i dlatego zacznijmy nową przygodę. Aha, i jeszcze dlaczego ta gra, dlaczego zaczynam nową serię, ponieważ Mafii dwójki na moim kanale nie będzie, ponieważ są problemy z save'ami, chociaż gra jest oryginalna. Dobra, zacznijmy zatem serię zastępczą za Mafię, czyli Call of Juarez Gunslinger. Normalny, trudny, prawdziwy zachód. Ja zagram na normalnym, jak będzie za łatwo, to przerzucimy się na trudny.
Whoa, easy, boy.
Don't I know you, sir?
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of them true?
Jack, be nice.
A few.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
You knew Billy the Kid?
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
Okej, czyli przez całą grę tak jakby nasz główny bohater będzie opowiadał historię, czy tylko mi się zdaje?
It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
To zebranie okruchy prawdy, dobra. O! No, grafika jest niezła, ale nie będę przeszkadzał.
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Funny, ha-ha.
No, Steve, the other kind of funny.
No, grafika jest i taka komiksowa, jednak fajny klimat taki dzikiego zachodu. Naciśnij... O...
You heard Pat.
Wróć do kryjówki, okej.
Need to stay here and keep an eye on the road.
Udajmy się w stronę kryjówki.
That's not fair. We're missing all the fun.
I knew those two morons would never let me through.
Co, zastrzelić ich mamy?
I had no choice.
Ja się chyba... Nie wiem, czy mnie zauważą. Więc schowam się za ten kamyk.
Is he with us?
Aj, zauważyli mnie. <clears throat>
You think you can kill me too?
Widzimy, dostaliśmy jakieś punkty doświadczenia.
Was it Pat Garrett's posse?
Shift, by biec sprintem, okej.
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Zdobędziemy jakąś amunicję od nich?
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Uratuj Billy'ego Kida i jego gang. Co tam się dzieje? Słyszę jakieś strzelanie.
I decided to help Billy and the boys out a bit.
Q. Zwiększy się...
So that's just what I did.
We have one behind us.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Przeładujmy sobie broń. Schyl się, schyl. Nowy poziom. Naciśnijmy U. Despero łowca działający na dużych dystansach, walczący... Ja bym chyba poszedł tutaj w te rewolwery. Strzelanie z dwóch rewolwerów naraz. No to jest... Zobaczymy, jakie tam mamy opcje tutaj. Spowalnia czas. Dobra. Ja myślę, że to będzie najlepsza opcja. Tak, chcę kupić tą umiejętność. Kto do mnie strzela?
Przeładuj tą broń, spokojnie. Ja mam cel jedyny w tej grze. Jak najmniej ginąć i grać tak bardziej bezpiecznie, że nie biec na pałę na nich, tylko aż się tak się chować. Jakimś pro nie jestem w te strzelanki, więc tym bardziej będę próbował się wczuć.
Watch out! He's one of them! God damn it, he's right behind us!
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
These sumbitches running!
No nie no, nikogo nie mogę trafić, serio.
Still, one of them reached the water tower.
Oddechu możesz uniknąć kuli, jeśli naciśnij.
Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there.
Uchyl się przed kulą używając A. Dobra, kula została uniknięta. Nie wiem, czy to... Tak. Między oczy. Przeładujmy sobie broń. Czy gdzieś mamy tutaj życie, czy... Tak, między oczy.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Coś tutaj jest, jak na razie czysto. Nie, idą.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
You can run!
Tutaj mega łatwo jest trafić headshota, chociaż ja jestem naprawdę beznadziejny w strzelanki. To jakoś im te headshoty zasadzam. Nie, gdzie ty biegniesz? Ja tak do przodu, nie, bo cię rozstrzelają. Daj jeszcze ten jeden nabój i tak. Biegnie tutaj. Nie wiem, czy iść do przodu, czy tutaj pozostać. Może sobie zbiorę amunicję od nich.
Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window.
Wyświetlić cel misji. Dobra, cel.
Back door!
Wywalcz sobie drogę do tylnego wyjścia.
We'll cover you!
Tutaj jest to tylne wejście, czy gdzie?
Truth be told, things weren't much better behind the house.
Gdzie jest to tylne wyjście? To jest jakaś drabina. Użyjmy.
I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad.
Czy życie mi się... Tutaj, jak w te beczki mi strzelą, to zginę, więc to trochę jest taki... Zaklinowałem się, nie, nie, dobra, wyszedłem.
You think you can kill me too?
Nie wiem, czy się nie zabija. No, trochę HP straciłem.
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
Tam widzę jednego. Między oczy, wejdź do środka i spotkaj się z Billym Kidem.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Nie wiem, czemu mi FPS-y strasznie spadają w tej grze.
And like that, I was inside, none the worse for wear.
You'll all be dead, you bastards!
To jest chyba ten Billy.
I passed Dirty Dave,
Czy tam u góry jest?
and upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
Deader than a rat in a trap!
Na górze, więc...
You ain't going nowhere.
To jest góra, ale go tu jakoś nie widzę.
How about that? Huh? You like that?
Będzie w tym pokoju? Tak.
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
No i z tej broni znacznie lepiej się strzela, nie jak z tamtej.
I can keep this up all day.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
Where the hell Garrett Jesse? He's missing all the action.
That's when Charlie got hit.
Charlie oberwał.
"They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
Ojej.
"Get to the other side."
Może tutaj przeładuj. My mamy mu jakąś broń tyłu farmy, dobra, czyli my tutaj mamy. A też strasznie obrywam, ale... O. Przeładuj, przeładuj.
Nie, naprawdę zużyłem to tak bez sensu. Przeładuj to, bo my tej farmy nigdy nie obronimy.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
A! Szybki Bill. Co ja zrobiłem? Nie, ja chyba mam nadal tyłów bronić.
It means that it was time to cut and run. They got a Gatling, Billy shouted. Get the horses and bring 'em round back. I'll draw their attention.
Przyprowadź konie ze stajni, okej? Ja pójdę na dół.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
Boże, jak te strzały są głośne.
But I went anyway. Dumbass that I was back then.
Ojej. Ale teraz akcję odwaliliśmy.
Many would have fled in my place.
To mi się podobało.
But I had that false sense of invincibility that many young men have.
Co? Sorry za to krzyknięcie, ale myślałem, że mnie zabije.
Like Jack here.
What are you saying, old man?
No, kogoś nie z tą tarczą.
Jack is just joshing. Yeah, he better be.
Mr. Greaves, please continue.
Dobra.
Please call me Silas, ma'am.
Weźmy sobie od nich. Ale jak dostaliśmy od razu lepszą broń, to jakoś lepiej idzie.
Now, where was I?
Ta akcja, jak tutaj trzech ich zabiłem, to mi się podobała.
You were heading for the barn.
Tu koni nie widzę za bardzo. Ale dobra, wejdę na drabinę.
Gonna cut you a new one!
F! Dobra.
Right. Making my way past a passel of fallen foes.
O! To było świetne, dobra. Dłuższe kombinacje, nie kończ swojego szału zabijania tak szybko. Twój wskaźnik kombinacji pozostanie aktywny o 50% dłużej. Zwiększona maksymalna ilość naboi, a zobaczymy. Nie, może tutaj w coś zainwestować. Dobra, robimy combo. Nie, w tej grze naprawdę mi się kombosy podobają.
Między oczy. A my mamy z tego zejść, czy tutaj cały czas siedzieć? Ja chyba zejdę stąd.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. Finally, I had the stables within my reach.
Dobra, to jakoś nam wyszło. Czekajcie, tylko ściszę sobie grę. Opcje. Dźwięk. A ta muzyka trochę daje klimatu, albo nie, w ogóle ściszę sobie słuchawki. O, dobra, tak będzie w sam raz. Zobaczymy, jaki jest efekt zabicia kury. Nie no, nawet w kurę nie mogę trafić. O, trafiłem.
After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken.
Wow. Dobra, wchodzimy do stajni i kto tam będzie?
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
Szeryf.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
Co się dzieje? Pojedynek? Pan Garrett. Ojej, pojedynek. Czytałem, że pojedynki w tej grze są świetne.
You challenged him to a showdown.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
Ale my go wygramy na pewno, skoro żyjemy. Skupienie. Co mam robić? Użyj swojego wroga w polu skupienia za pomocą myszki. Dobra, czyli musimy się na nim skupiać. Kiedy przeciwnik zacznie... Tak.
And that you killed him in a fair fight.
<laughs> Is that what that Penny Dreadful said?
Tak, tak, zabiliśmy go.
No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett.
Jak to nie?
So let me start again. I finally reached those damn stables.
Nie, ale mnie ta gra...
No nie, już byłem dumny, że zabiłem tego szeryfa.
Stepped inside, and bam! Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
And go on.
Ojej.
How did it end?
And, boy, that was just the beginning.
No, okruchy prawdy. Premia honorowo zabity. Ulubiona broń, ulubiona nagroda między oczy. Celność 60% to w moim wypadku jest jak dla mnie dużo. Skupienie, szybkość. Tutaj jest o pojedynku. Okej, ja myślę, że wam się podobało. Szczerze, nawet przyjemniej mi się to gra niż w Mafię dwójkę. Ale jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, może subskrybujcie, to będziecie wtedy na czasie z nowymi odcinkami. Trzymajcie się, cześć.